Cześć! Dziś mam do zaprezentowania kolejną hybrydę, tym razem jest to Kia Sportage piątej generacji. Występuje ona w różnych wersjach silnikowych, wysokoprężnej, benzynowej, jako mikrohybryda, ale takich wersji ja na tym kanale nie pokazuję. Natomiast od piątej generacji pojawiła się tak zwana hybryda klasyczna, można powiedzieć pełnoprawna, HEV oraz wersja plug-in, czyli PHEV. I takimi wersjami ja jestem zainteresowany. Prezentowany dzisiaj egzemplarz to hybryda klasyczna, czyli HEV, w wersji wyposażenia chyba najwyższej Business Line z dodatkowym pakietem bezpieczeństwa. I mam taką propozycję, prośbę, jeżeli ktoś byłby skłonny zaprezentować swoją hybrydę, to zapraszam do mnie do Gdańska. Link do kontaktu jest w opisie. I jedziemy dalej.
Kia Sportage to SUV segmentu C produkowany od 2021 roku do chwili obecnej. W wersji hybrydowej HEV napędzany benzynowym silnikiem spalinowym turbodoładowanym o pojemności 1,6 litra, 180 koni mechanicznych i silnikiem elektrycznym o mocy 60 koni mechanicznych, co daje w sumie 230 koni i 350 Nm momentu obrotowego. Mamy tutaj klasyczny automat sześciobiegowy, no może nie całkiem klasyczny, ale nie będę wchodził w szczegóły. W wersji Business Line z napędem na obie osie AWD poziom napędu na tylną oś jest sterowany automatycznie przez komputer. Przyspieszenie do setki 8 sekund, prędkość maksymalna 193 km na godzinę. W wersji Business Line przednie reflektory full LED, matrycowe, adaptacyjne, z tyłu również w pełni LEDowe. Również w tej wersji koła 18-calowe. W Europie oferowana jest wersja krótsza, natomiast na rynku globalnym występuje wersja przedłużona LWD z większym trzecim bocznym oknem i większym bagażnikiem. I to już jest segment D.
Samochód otwierany jest bezkluczykowo, z pilota lub z przycisku. Duże wejście. Wsiada się bardzo dobrze. Mamy tutaj regulację elektryczną siedzenia kierowcy, z tym, że bez pamięci. Siedzenie w tej wersji wyposażenia to jest skóra i tutaj z takim dodatkiem alkantary chyba. Fotele są wygodne, trzymanie boczne co najmniej dobre. W wersji Business Line również mamy regulację elektryczną siedzenia pasażera. Bez odcinka lędźwiowego, co prawda, ale jest. Przed pasażerem jest też schowek.
Może nie jakiś taki strasznie głęboki, ale jest. Drzwi zachodzą na progi, więc też się nie brudzą.
Jeżeli chodzi o przednie drzwi, to tutaj mamy twardo, tutaj jest miękko, tutaj też miękko, tak bardziej gumowo, tu już twardo. I jest tutaj schowek. Oczywiście pełna elektryka, lusterka składane elektrycznie też. Teraz jak mi się tutaj siedzi? Tak szczerze mówiąc, to na takiego dużego słowa to tak trochę klaustrofobicznie. Tutaj kolano prawie dotyka, na szczęście nie dotyka drzwi. Z tej strony też prawie kolano dotyka tej środkowej konsoli. Tutaj mamy tak nawet dość miękko, nic nie trzeszczy. Tu trochę, no też miękko. I tutaj taki jakby, nie wiem, karbon. Samochód włączamy tutaj startem. Deska rozdzielcza zawiera dwa wyświetlacze, jeden, drugi, pod wspólną taflą szkła, która jest lekko zakrzywiona.
Kierownica wielofunkcyjna, regulowana we wszystkich płaszczyznach. Po lewej stronie obsługa telefonu, głośność i inne funkcje. Po prawej obsługa wyświetlacza przed kierownicą, funkcje aktywnego tempomatu i trzymania linii pasa ruchu. Mamy tu wyświetlacz zmiennej treści. Po obu stronach kierownicy mamy manetki służące do ręcznej zmiany biegów. Biegi oczywiście zmieniają się automatycznie, ale można się też pobawić ręcznie. Podczas skrętu wyświetlany jest obraz z kamer pod lusterkami. Jest to obraz z martwego pola. Jest to bardzo przydatne.
Tryby jazdy. To tutaj mamy Eco i Power. W trybie Eco mamy po lewej stronie prędkość. Po prawej stronie pokazuje nam, czy jest na przykład w tej chwili w trybie EV elektrycznym. Tutaj są wskaźniki pokazujące stopień rekuperacji lub czy jedziemy w trybie Eco, czyli naciskamy na pedał przyspieszenia mniej czy bardziej.
Po przełączeniu na tryb Power po prawej stronie pojawia się nam obrotomierz.
Tu mamy regulację wykorzystania napędu na 4 koła. Właśnie śnieg i tak dalej, piach.
Po lewej stronie kierownicy mamy elektryczny hamulec pomocniczy, otwieranie bagażnika, wyłącznik kontroli trakcji oraz przycisk 12V reset. Ponieważ w tej hybrydzie nie ma akumulatora 12V, tylko wydzielona 12V część baterii trakcyjnej, po bardzo długim postoju wyłącza się samoczynnie instalacja 12V, aby oszczędzać baterię i tym przyciskiem resetujemy, to znaczy na nowo włączamy tą instalację. Wyświetlacz centralny działa dosyć sprawnie, bez większych opóźnień.
Jest on bardzo podobny we wszystkich obecnie produkowanych Kiach, więc
Wyświetlacza nie będę szczegółowo omawiał. Mówiłem o nim przy okazji Kia Niro, można obejrzeć w tamtym filmie. Jest to prawie identyczne. Jest to oczywiście kilka dodatkowych rzeczy. Tutaj nawet widać, związanych z pakietem bezpieczeństwa na przykład.
mamy też obsługę Android Auto i Apple CarPlay. Klimatyzację możemy obsługiwać zarówno na wyświetlaczu, jak i na panelu zmiennej treści znajdującym się poniżej. Klimatyzacja jest dwustrefowa, właściwie trzystrefowa, bo jest jeszcze regulacja w tylnym rzędzie. Jak wspomniałem, panel jest zmiennej treści dotykowy, przełączany między klimatyzacją a innymi funkcjami, takimi jak nawigacja, zdaje się TomTom, radio, media. Kia Connect, Kia Live to możliwość sterowania funkcjami samochodu za pomocą aplikacji Kia Connect poprzez internet. Poniżej wyświetlacza centralnego i panelu znajduje się zamykany schowek, w którym znajduje się gniazdo 12V, USB-A, USB-C oraz ładowarka indukcyjna. Wygląda, że na dwa telefony. Mamy tutaj niestety Piano Black, tak lubiane przez wszystkie azjatyckie firmy. Po prawej mamy włącznik ogrzewania siedzenia, wentylacji siedzenia, ogrzewania kierownicy i to samo dla pasażera. Tutaj mamy odpalanie samochodu, wybierak kierunków jazdy, przód, tył, parking. Tutaj jest asystent zjazdu ze wzniesień, powiązany oczywiście z napędem AWD. Tutaj jest auto hold, czyli automatyczne trzymanie hamulca. Tutaj możemy włączyć tylną kamerę i kamerę 360 stopni niezależnie w każdym momencie. Jak widać, kamera cofania jest dobrej jakości, ma linie prowadzące. Dalej na konsoli mamy dwa uchwyty na kubki uruchamiane z przycisków. Podłokietnik szeroki, miękki, bardzo fajny. W podłokietniku oczywiście schowek.
Lusterko fotochromatyczne, widok do tyłu dobry. Tutaj mamy już oczywiście obowiązkowy przycisk SOS. Tutaj mamy lampki, nawet LEDowe. No i tutaj mamy szyberdach. A myślałem, że nie ma. Taki był ładnie ukryty. Tutaj oczywiście lusterko podświetlane u góry. Teraz jak to wygląda z tyłu. Wsiada się elegancko. Fajnie tu jest. Bardzo dużo miejsca na nogi. Tutaj mam ponad dłoń, więcej niż dłoń, odległości jeszcze wolnej. Także się siedzi bardzo swobodnie. Tutaj mamy jeszcze kieszonkę. Tu możemy zaczepić na przykład worek na śmieci. Tutaj jest miejsce na marynarkę. To jest plastikowe, a tu już jest skóra. Po środku mamy nawiewy z regulacją nawet temperatury na tylny rząd. Tutaj jest kieszonka.
Tutaj mamy USB-C po bokach siedzeń. Także sporo jest tu miejsca na nogi. Tu mamy taki tunel środkowy do 5 cm. Cykorka, haczyk i jeszcze mamy tu po bokach lampki, nie na środku. Tylne drzwi tutaj twardo, tu trochę miękko, tutaj też miękko. Mały schowek, elektryka. A mamy tutaj też podgrzewanie siedzeń tylnych, tych zewnętrznych. I mały schowek, głośnik. Tutaj jest miejsce na jakieś trzy palce. Kanapa tylna bardzo wygodna, skórzana. Oczywiście skóra sztuczna. Tutaj jest jakiś dodatek typu Alcantara. Siedzenia mają też regulowalne oparcie, a składane są 40, 40 na 20. Także można tutaj, no najpierw pokażę jeszcze podłokietnik, ale jak chcemy przewieźć narty, to musimy tą część po prostu opuścić. I wtedy możemy spokojnie tutaj wieźć narty. Oczywiście isofiksy też są.
Bagażnik otwierany elektrycznie z przycisku bądź z pilota. Jest możliwość ustawienia w opcjach automatycznego otwierania klapy po zbliżeniu się do tyłu samochodu. Bagażnik 587 do 591 litrów w zależności od ustawienia podłogi. Wymiary bagażnika: szerokość 105 cm, głębokość 86 cm. Tutaj by mogło być więcej i w globalnej wersji jest więcej. Wysokość do rolety 74 lub 80 cm w zależności od ustawienia podłogi. Tutaj jest bardzo dobrze.
Pod podłogą mamy tutaj jeszcze, a dam może na tą pozycję wyższą. Mamy tutaj koło dojazdowe, a właśnie w przypadku obniżenia tutaj tej podłogi, po złożeniu tylnych siedzeń uzyskujemy płaską podłogę. Tylne siedzenie można złożyć tą dźwignią, będąc przy bagażniku. To przydatne. Roletka oczywiście też jest. Jest też tutaj taka opcja, że jest możliwość, żeby samochód sam wyjechał z parkingu na przykład, żeby się nie przeciskać między samochodami. Włącza się to z pilota, ale niestety właśnie nie potrafię tego zrobić chyba.
Spalanie podawane przez użytkowników: miasto, drogi krajowe, ekspresówka 5,5 do 6,5 litra na 100. Na autostradzie powyżej 120 oczywiście więcej. Mnie udało się uzyskać wynik 6,5 litra po bocznych drogach. Napęd AWD jest sterowany automatycznie przez komputer. Komputer sam decyduje o wykorzystaniu napędu na tylną oś od 0 do maksymalnie 50% mocy tego co z przodu, co możemy obserwować na wyświetlaczu. Można samodzielnie korygować, ułatwić jazdę w trudnych warunkach opcjami na śnieg, błoto, piach czy pokonywanie wzniesień. Zalety: niezłe wygłuszenie i cicha praca silnika spalinowego, sporo przestrzeni w kabinie, spory bagażnik, ciekawy wygląd z zewnątrz jak i wewnątrz. W tej wersji bardzo bogato wyposażony w tak zwany pakiet bezpieczeństwa, m.in. aktywny tempomat, asystent jazdy w korku, poprawione utrzymanie pasa ruchu, czujnik martwego pola, rozpoznawanie znaków, automatyczne hamowanie w przypadku zagrożenia na drodze, kamera 360 stopni, wyświetlanie obrazu z kamer na lusterkach podczas skrętu, autonomiczne wyjeżdżanie samochodu z parkingu. Spory moment obrotowy 320 Nm, moc silnika i napęd AWD powodują, że generalnie jest to bardzo dobry samochód rodzinny w trasy i w góry. Może też ciągnąć przyczepę do 750 kg. Wady? Właściwie to nie zauważyłem, ale tak w porównaniu z wcześniej testowaną Kią Niro, mniej płynna zmiana biegów z uwagi na inny typ skrzyni. Silnik spalinowy włącza się wcześniej niż w Niro. Wydaje się też, że tutaj jest twardsze zawieszenie. No ale to nic dziwnego. SUV z AWD jest bardziej zestrojony do jazdy po bezdrożach niż tamten model. Spalanie większe o jakieś 2 litry od Niro też jest usprawiedliwione wielkością samochodu i napędem na dwie osie.
Samochodem tym jeździ się bardzo fajnie, zwłaszcza na pewno w długie trasy. Jest obszerny, to znaczy bardziej mi się wydawał obszerny z tyłu niż tutaj z przodu, no ale generalnie jest obszerny, może trochę się czepiam. Bagażnik też jest dość duży. I to tyle, co chciałem dzisiaj pokazać. Zapraszam do komentowania, łapka w górę i do następnego filmiku. Cześć!